Dzień dobry. I po takiej dłuższej przerwie wróciłem, no bo niestety nie, nie miałem też czasu, by nagrywać. No i właśnie chciałbym wam pokazać, no po takiej przerwie kilka właśnie e, narzędzi, których używają ludzie, którzy no tworzą fałszywe profile, na które możecie się często teraz natknąć, ponieważ no jest wielu tak zwanych ruskich trolli, którzy no starają się uprzykrzyć nam życie, wmówić, że mm, Ukraińcy nam zabiorą pracę, powołać się na Wołyń, tam nakazy, tam powiedzieć nam o możliwości powtórnego zajęcia Lwowa, te sprawy to takie najczęstsze. I zwykle to są konta, które, nie wiem, jeszcze miesiąc temu były antyszczepami, więc wiadomka. Jest sobie taka stronka this person does not exist kropka com, gdzie możesz, jak sobie naciśniesz F pięć, generować twarze. Ci użytkownicy nie istnieją, są wygenerowane przez A I. Niesamowite, nie? Współczesny świat. Możecie sobie stworzyć człowieczka, jakiego chcecie, zdjęcie. Nie istnieją w ogóle. Naciskasz F pięć i tutaj też często ten, łatwo poznać, znaczy ciężko generalnie poznać tak stworzone, tak stworzone postacie, ale najczęściej one mają problemy z uszami. Tutaj widać też, że jedno ucho tutaj ma, tak jak ja mam, takie zagięcie, tak po prostu coś na takie świńskie elfie ucho. A tutaj jest zaokrąglone, a tutaj leci prosto, nie? Ale generalnie właśnie ciężko, ciężko poznać, że to po prostu jest, no, postać wygenerowana z automatu.
No, tak więc takie są możliwości współczesnego A I. Są oczywiście też, e, stronki różne, alternatywy. No, na przykład generator stu tysięcy twarzy, w której sobie można wybrać U I Faces, no, gen-, generowanie fotek, generator C V, ten kot nie, ten kod nie istnieje, generator kotów, to, to wam pokażę zaraz. Tworzenie nowych wyrazów wraz z gramatyką dzięki A I. A, non-N F T to tworzy, no, jakąś sztukę, tworzenie fa-, fałszywych startupów, tworzenie piosenek. No, możemy sobie, tylko to, to chyba trzeba będzie mm, live demo. Okej, a gdzie, gdzie to się... This lyric do not exist. Mogę się gdzieś... Dobra, never mind. W każdym razie jest sobie coś takiego, który ci, który wam tworzy, no, piosenkę z, ze zwrotkami, z, z chorusem, czyli z tym, z refrenem, wszyściusieńko. A i tutaj mamy coś takiego jak, e, Which Face is Real. Wybierasz, którą, która twarz jest. O, jednak ta. Która twarz jest prawdziwa, a która nieprawdziwa. Ta jest prawdziwa. No ta wygląda, że taka jest trochę sfotoshopowana. Jest więcej krost. Ten to wygląda jak ten, Bob McCartney, czy jak mu tam... Paul McCartney. Ale ta dziwnie wygląda, jak prawdziwa. No. Takie są możliwości właśnie współczesnego A I. Generator losowych twarzy. Można sobie ją pobrać, odwieźć obrazek.
To trochę straszny odcinek, nie? Że można sobie wygenerować twarz, która no należy do pos-, do człowieka, który nie istnieje i takie twarze właśnie ściągają sobie lub generują sobie trolle, dorzucają do tego całą historię i po prostu no strasznie urealniają, nie? Całą sytuację. No, generator twarzy to widzieliśmy. Kotek. Generator kotów. Te koty nie istnieją, nie? Po prostu sobie generuję. This rental does not exist. Można sobie stworzyć generator właśnie mieszkań. Tylko czemu on się nie otwiera? Jeszcze raz. Być może trzeba trochę poczekać. W każdym razie zostało wygenerowane automatycznie. Waifu. Nie, generator waifu wraz z This anime does not exist. A, generator na, na, na żywo, bardzo fajnie. Tworzy sobie no różne animowane. O, fajne. Okej. Po prostu generatorek taki. Są chyba jej nogi. Dobra, never mind, bo jeszcze dostanę bana i co będzie wtedy?
No, generator startupów, emocje, resume, U R L jakiś, generator was. No i tutaj ma, mamy różne machine learning. Na tym właśnie współcześnie się opiera cały trik. Po prostu uczenie takie Generative Adversarial Network. To bardzo fajny. To w sumie można do wszystkiego użyć, wiecie? Do generowania absolutnie czego tylko chcecie. Jakichś krajobrazów, nie krajobrazów. Ciągle udoskonalane. Generator memów, krzeseł. O, this food does not exist. Okej. Okej. No dobra. Śmieszne. No, jest jakieś chemiczne, generator koni, generator parlamentarzystów, pony. Zobaczcie, ile tego jest. Generator oczu, butterflyów, miast, chrząszczy, homerów, futurków, nocnego nieba. No, po prostu macie tutaj przegląd wszystkiego. Interview, flag, butów, baseball playerów. Tak więc macie teraz takie mm, zrozumienie, że no stworzenie człowieczka, który no fake konta dla ruskich trolli wcale nie jest takie trudne. Poza tym są jeszcze generatory. Y, generatory są całych y, no życiorysów, nie? Że po prostu są realne szkoły, są realne osiągnięcia, realne hobby, realne zdjęcia z tą osobą, bo jak już macie jedno zdjęcie fejkowe, to można je przy pomocy tooli dostępnych w darknecie, można je rozszerzyć na jakieś zdjęcia klasowe, tego typu rzeczy. Po prostu można sobie całą tożsamość stworzyć.
Dobra ludzie, myślę, że dało wam to jakieś zrozumienie, czym, czym są oraz jakie mają możliwości współczesne no, na, narzędzia, nawet takie dostępne online. Trzymajcie się, hej!